Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z inspiracją mm, z okazji Dnia Matki. Przed nami y, piękne święto. Y, jakże możemy y, wspaniale podziękować y, swojej mamie za, za całą miłość, jaką nam dała, w, jak nie wręczając y, właśnie, y, właśnie przez siebie ręcznie wykonaną y, karteczkę. Myślę, że takie mm, upominki i, y, i prezenty najbardziej naszych najbliższych cieszą, które są zrobione własnoręcznie od serca, gdzie tam myśmy też troszkę swojej pracy w to wszystko włożyli. Ja dzisiaj będę pracował na bazie K cztery, na, na kwadratowej, na kwadratowej karteczce. Tutaj mam przygotowane takie ze swoich jakichś tam skarbów, jakichś rzeczy, które które kiedyś zbierałem. Mam takie powycinane serweteczki, to są początki mojego skrapowania, ponieważ nie mając maszynki i nie mając wykrojników, szukałem właśnie takich skrapek i, i gdzieś pewnie u kogoś zamawiałem, zamawiałem przez internet takie, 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 takie skrapki. Tutaj mam taki kwiatuch, który wykonałem własnoręcznie. To jest taki ciemnoróżowy foamiran, troszkę, nie wiem, czy będzie widać tutaj w kamerze, on jest troszkę podbarwiony, końcóweczki i środeczek, więc, więc tak, tak, tak by się prezentował. Mam tutaj też grafiki wycięte od Olgi Bielskiej. To jest taki arkusz specjalnie z okazji Dnia Matki. Tutaj mam też dla kochanej, dla kochanej mamy. Wracając jeszcze do, do naszej bazy, bazę będę obklejał takim różowym papierem, który pochodzi z kolekcji Colors of, La- of Love. To jest drugi arkusz, to jest piątek trzynastego. To jest bardzo, bardzo, bardzo stara kolekcja, też gdzieś wygrzebana z moich yy, z moich przydasi, a ten arkusik jest akurat użyty, jak tu nie wiem, czy mam tu gdzieś pod ręką, o jest, z tej kolekcji od Craft and You Design, Dream Ceremony.
To jest chyba ten ostatni taki różowy, troszkę różowawy, taki delikatny, yy, delikatny arkusik, więc nie, nie korzystałem z jakiejś typowo jednej kolekcji, więc to jest taki troszkę, troszkę mieszany, bo powiem Wam, że sprawia mi dużo frajdy, biorąc taki arkusz, wycinając elementy i żeby kolorystycznie dobrać tutaj wszystko, żeby fajnie, fajnie to, to współgrało. Mam takie listki, bo szukałem, żeby troszkę tutaj jakichś listków nie mam chyba w swojej, w swoich zasobach, muszę sobie gdzieś dokupić takie właśnie ciemno, troszkę zielone. Tutaj troszkę są takie listki, jakby były troszkę w kolorze niebieskości, ale ja sobie wezmę troszkę tuszu Distress i sobie troszkę te listki przytuszuję. One mi jeszcze troszkę tak nabiorą takiej, takiej troszkę głębi. Więc myślę, że nie ma co dłużej przeciągać i ten tylko bierzemy się do, do pracy. Standardowo sobie zacznę od obklejenia, od obklejenia bazy. Więc sobie tak zaczniemy. Dzisiaj mamy czwartek, ale myślę, że osoby, które będą chciały się zainspirować i być może wykonać podobną karteczkę, to będzie tutaj filmik, a jeżeli nie w tym roku, to filmik na stronie tutaj na kanale przecież zostanie i będzie można go wykorzystać w przyszłym i będzie też inspiracja, będzie inspiracja gotowa. Więc to tutaj sobie teraz obkleimy tym różowym papierem. A może tu w kamerze widać gdzieś by był taki pamięty, bo on leżał w takim, w takim pudełku i, i myślę, że, że może gdzieniegdzie być przymięte, ale mi się wydaje, że wydaje mi się, że, że jest ok. Dobrze, to sobie odkładamy. Tutaj sobie wezmę i teraz sobie zrobię to, co ja lubię bardzo ostatnio w moich pracach, czyli zrobię sobie takie tutaj bigowanie ozdobne. Zrobimy sobie taką rameczkę.
Raz i dwa. I jeszcze tutaj na drugim i na trzecim. I tutaj będziemy mieli właśnie takie, takie coś, więc to sobie też od razu przykleimy. Dobra, patrzę tylko, czy mam klej na gorąco włączony, żeby nie trzeba było czekać z nagrzaniem, ale jest wszystko włączone. Dobra. Teraz sobie wezmę. Taki mam bałagan u siebie w pracowni. Po tych wszystkich akcjach jeszcze komunijnych, że ja normalnie nie wiem, kiedy ja się tu troszkę za dużo. Kiedy ja się tutaj jakoś ogarnę. Wszystko mi leci, zjeżdża, bo nie ma czasu, żeby pochować. Ale nie, nie, nie lubię takiej sytuacji, ale można nazwać, że to twórczy, twórczy bałagan. I to sobie przykleję tutaj, docisnę. I to też sobie już tutaj przykleję na moją bazę. I powstanie nam taka właśnie tu. Ja sobie tak lubię dźwignąć do góry i wtedy sobie patrzeć, czy mam, czy mam równo. Coś mi się tam nie chce. Dobra, chyba jest równo. I teraz tak, ja planowałem coś takiego, żeby tutaj dać tą jedną, a tutaj dać tą drugą. Tu na środek dać tu.
Gdzie te wszystkie moje elementy? Tutaj to drugie serduszko dać, dać tutaj. I tutaj troszkę pobawić się z kompozycją, wykorzystać ten słoiczek z serduszkami. Może tutaj gdzieś, gdzieś go włożymy. Dać tutaj to. Tutaj ewentualnie dać to. Tutaj można jeszcze gdzieś te perfumy z tą babeczką. I tutaj kwiatucha. I tutaj mam jeszcze, zapomniałem powiedzieć o y, listkach z wykrojnika wyciętego od Emilii Sieradzan, Lady E Design. To tu i to tu. I tu mam właśnie te, te listki. I to bym dał wtedy tu. Ewentualnie tu coś jeszcze pod spód, albo bardziej wysunąć tą, tą serwetkę, żeby ona tutaj była bardziej widoczna. I tu damy sobie jeszcze, mam przygotowany napis, o, nawet tutaj gdzieś, dla kochanej mamy, kochanej ma, dla kochanej mamy. I tu mam ewentualnie to, ale zawsze można taką, takie coś bym chciał, żeby się tutaj znalazło. Dobra, ściągamy i działamy. To sobie przykleimy tak na płasko. O, to też sobie damy tu na płasko.
I też sobie jakoś tak tutaj. Dobra, już jak nam będzie, już jak nam wyjdzie. Dobra, teraz sobie to odłożę, bo tu mam takie skrawki i będę sobie chciał to i to sobie damy tutaj. Tutaj może sobie damy ten słoiczek. Tutaj dajmy sobie to. Tutaj bym sobie dał pod... To bym sobie troszkę podniósł na... Jeszcze troszkę obetniemy na bermatę tą. I to sobie damy tutaj. Niech to będzie takie trochę przestrzenne. To sobie też dźwignijmy. Patrzę, czy nagrywa, chyba nagrywa. I te niby perfumy sobie dajmy sobie je tutaj.
Tutaj sobie przykleimy od razu to serducho. Niech ono będzie tutaj przyklejone, drugie serce. I teraz ja bym się zajął tą kompozycją tutaj. Poodginam sobie troszkę te płateczki. Damy sobie tu. Ułożę sobie kompozycję i potem ewentualnie będę jeszcze coś, coś do środka, coś ewentualnie będę dodawał. To damy tutaj ten mniejszy. O, to sobie pójdzie tu. Tutaj sobie teraz przykleimy naszego kwiatucha. Niech on tutaj sobie będzie. I sobie teraz dokleimy nasze liście. O, du, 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 du. Stop, stop, stop. Żadne liście, bo liście mamy sobie podtuszować. Dobrze, że mi się przypomniało, żeby one mi nabrały jeszcze takiego bardziej ciemniejszego koloru.
Dobra, troszkę żeśmy sobie je przyciemnili. I teraz sobie możemy je tutaj możemy sobie je tutaj wpchnąć, włożyć w tą naszą kompozycję. O, troszkę tutaj pod spód. I te dwa jeszcze mniejsze tu. Wydaje mi się, że tyle chyba wystarczy. Tutaj przykleimy sobie chyba jeszcze tą, tą babeczkę, też ją damy na, na podniesienie. O, dobra. I co nam jeszcze zostało? Został nam jeszcze napis kochanej mamie, dla kochanej mamy. O, i on by nam się tutaj idealnie, idealnie by nam się tutaj wpasował. Tylko się tak zastanawiam, czy tutaj jeszcze na górę ewentualnie nie pod... Bo tak mi tutaj trochę goło. Dobra, niech tu idzie. O. Dobra, przyczep, przyklej, przykleję sobie teraz ten napis. Ja sobie go tutaj przyjadę kością, wygładzam, żeby on mi, bo ja go wycinałem nożykiem, żeby on mi tutaj fajnie Panie, robisz pan głupoty pomalutku. Dobra. I to sobie podkleimy tutaj, żeby nam powstało takie tło różowe. I tu sobie podkleimy teraz leć. I to sobie przykleimy na kleju na gorąco. I wiecie co? Tu mam jeszcze takie coś, może by to tutaj włożył. Nie, bo to tak serce i serce to nie bardzo. Tu mam jeszcze kubek. Kubek z kawą. Nie, ten kubek mi tu nie pasuje. Chyba żeby dać tą drugą, drugą babeczkę. Nie. Yy, zrobimy sobie chyba yy, chlapania, wiecie co? Bo tak mi tutaj troszkę nabierze wtedy ta, ta praca. Tylko ja sobie troszkę chyba jeszcze z tych włosów z kleju obiorę. Dobra. Przygotuję sobie to. Tutaj sobie przygotuję, żeby przykryć napis, żeby mi nie zachlapało napisu. Wezmę sobie to. Gdzie jest mój pędzelek do chlapań? Mój pędzelek do chlapań jest tu. Dawno żeśmy sobie, przepraszam, nie robili chlapań, więc, więc sobie zrobimy chlapania.
Moja woda. I jedziemy sobie. Pochlapiemy sobie troszkę. Zależy mi, żeby tutaj na tej różowej ramce też troszkę na, na tych zielonych listkach, żeby było. O. Dobra, wydaje mi się, że, że wystarczy. Dobra, ten tutaj sobie ściągniemy. To sobie wezmę. Na razie sobie odłożę. Tutaj sobie tylko wyczyszczę, bo <gasps> przepraszam, trąciłem, yy, trąciłem telefon. Dobra, to mam czyste. To mogę zachować. To mogę schować. Troszkę mi się tutaj pochlapało, ale to nic, zaraz wyschnie. Trochę palce też wytrę.
Dobrze. I tak by się prezentowała moja propozycja karteczki na dzień, yy, na Dzień Matki. Jeżeli macie ochotę, możecie się poinspirować, możecie mm, wykonywać sobie y, podobną. Ja bardzo dziękuję Oldze za, oczywiście za, y, za, za piękne grafiki. Y, Olga ma w swojej ofercie przeróżne i na chrzest, i na ślub, i na komunię, i na y, wieczór panieński, i na, y, na co tam jeszcze było, i na zakończenie podziękowania dla, dla, y, dla nauczycieli. Y, no przeróżne, przeróżne i bajkowe, i księżniczkowe, i, i, i jakie byście nie, nie chcieli. Więc taka propozycja karteczki ode mnie tutaj jako inspiracja. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj, za poświęcony czas na obejrzenie tego filmiku. Bardzo serdecznie dziękuję stałym widzom, którzy śledzą mój kanał, którzy subskrybują, którzy komentują, którzy dają mi taką y, motywację, energię do tego, żeby dalej tutaj na tym kanale y, nagrywać. Nowych widzów oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, do wciśnięcia czerwonego przycisku subskrybuj, do wciśnięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco ze wszystkimi projektami, które pojawiają się u mnie na kanale. I jeżeli wciśniecie dzwoneczek, to na pewno zostaniecie poinformowani, że właśnie na kanale pojawia się nowa, nowa inspiracja. Zapraszam Was również na moje media, media społecznościowe, na mojego Facebooka, Instagrama, TikToka, Pinteresta. Tam też znajdziecie różnego rodzaju y, inspiracje. Także dzisiaj inspiracja w postaci karteczki z okazji Dnia Matki do wykorzystania, do zainspirowania się. Bardzo serdecznie Wam za dzisiaj dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia w następnym filmiku. Pa.